Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Boże, chciałabym Cię zapytać, jak Ty to robisz, że wciąż czekasz na to, by ludzkość była lepszą? Jakże starcza Ci cierpliwości, mimo że tyle już lat czekasz? Jak Ty to robisz, Boże, że tyle nam przebaczasz, że tyle łask dajesz, a my niegodni trwonimy je? Jak Ty to robisz, Boże, że patrzysz na nasze grzechy, które nierzadko ranią innych ludzi? Jak Ty to robisz, Boże, że człowiek rani Ciebie gorzkimi słowami, że obwinia Cię o swoje plugastwa, które ludzkość świadomie czyni, że pytają, gdzie był Bóg, kiedy zabijane były dzieci na stole operacyjnym, gdzie był Bóg, gdy zabierano komuś dziecko, a oddano je innym, gdzie był Bóg, kiedy spalono kogoś lub cudzy dom. Boże, jak możesz pozwalać, żeby obwiniano Ciebie za ludzkie świństwa kierowane grzechem? Jak możesz słuchać, gdy obalają Twoje istnienie? Jak możesz pozwalać, by wyśmiewano mękę Chrystusa, pokorę i oddanie Maryi Tobie? Boli mnie ta ludzka niewdzięczność, rzekł Bóg. Boli mnie okrutnie, gdy depczą mękę mojego Syna Jezusa. Boli mnie, z jaką łatwością grzeszycie, wy wszyscy, ludzie. Boli mnie, gdy zabijacie dzieci, które tak wiele znaczą dla mnie. Boli mnie wasza nieufność wobec mnie. Boli mnie niesłychanie, gdy sami sobie szykujecie piekło, którego nawet świadomi nie jesteście, jak straszne jest i cierpieniem naznaczone. Boli mnie okrutnie to wszystko, że mam ochotę wołać do was: opamiętajcie się. Wołam wtedy do waszych sumień, które zagłuszacie pychą, lenistwem, wymówkami, obżarstwem, rozrywką, alkoholem. Wołam i wołać będę, bo kocham was tak bardzo, że oddałem wam swojego jedynego Syna. Amen.